Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, 24 października 2020 roku, także już w najbliższą sobotę, wielkie wydarzenie dla polskich szachów, ponieważ będziemy rozgrywać po raz pierwszy online dgcs Open, także Mistrzostwa Polski Przedsiębiorców w szachach. Także jeżeli jesteś przedsiębiorcą, masz założoną działalność gospodarczą, to jeszcze możesz wziąć udział w tym turnieju. Zgłoszenia przyjmujemy jeszcze, no tutaj w zasadzie ostatni dzień, w każdym razie to jest ostatni dzwonek, żeby zagrać. Także jeżeli chcesz zagrać, to zapraszam na stronę szachy.dgcs.pl. Moi drodzy, wielkie wydarzenie, ponieważ w puli nagród mamy aż 4,5 tysiąca złotych, także fantastyczna pula nagród, jeżeli spojrzymy na to, że jest to turniej online, jest to turniej jednodniowy i tak naprawdę jedna grupa będzie trwać około półtorej godziny, to naprawdę są to godne pieniądze dla tych, którzy chcą właśnie o te pieniądze zawalczyć. W zawodach mogą brać udział przedsiębiorcy oraz zaproszeni goście. Także serdecznie zapraszam do zobaczenia komunikatu organizacyjnego. Bardzo się cieszę, że te zawody doszły do skutku, ponieważ no, było wielu sceptyków, że turniej online, że nie będzie chętnych i tak dalej. Nic bardziej mylnego, mamy rekord frekwencji, także już ponad 80 zawodników w dwóch grupach.
I też wydaje mi się, że strzałem w dziesiątkę było zrobienie grupy tej takiej bursztynowej do rankingu 1800, ponieważ wielu zawodników miało ochotę zagrać właśnie w tych zawodach, ale jak stwierdzili, że będą musieli potykać się z arcymistrzami, no to tak odpuszczali. A w tym roku przesunęliśmy grupę, także jest od 1000 nie do 1600, tylko od 1000 do 1800 i naprawdę wielu, wielu zawodników z drugą kategorią się zgłosiło, którzy chcą spróbować swoich sił właśnie w turnieju DGCS Open. Moi drodzy, będziemy grać tempem 3 minuty plus 2 sekundy, 9 rund, także no, serdecznie zapraszam właśnie na te zawody. Będziemy grać na serwisie chess.com, także chess.com tutaj też ufundował oprócz tych nagród pieniężnych, które funduje sponsor, firma DGCS SA z Kalisza, to jeszcze chess.com dorzuca takie półroczne pakiety diamentowe, także też będzie można je wylosować. Moi drodzy, bardzo mocny turniej, także nie dość, że liczny, to bardzo wielu arcymistrzów na listach startowych, między innymi prezes Polskiego Związku Szachowego Radosław Jedynak, jest Wojtek Moranda, Daniel Sadzikowski, także też medalista tegorocznych Mistrzostw Polski, bardzo mocny Maciej Klekowski, Marcel Kanarek, trener polskiej reprezentacji kobiet Marcin Dziuba. Naprawdę turniej zapowiada się wyśmienicie, także mam nadzieję, że będziecie świadkami wielu emocji. Zawody będzie można śledzić na internecie, na żywo. Taką transmisję online poprowadzi Dawid Czerw na Twitchu oraz na YouTubie. Mam nadzieję, że też będę mógł tam pomóc i troszeczkę dopowiedzieć na wizji, także no, szykuje się naprawdę spore, spore wydarzenie. Oprócz tej transmisji głównej wiem, że też wielu youtuberów szykuje się, że będzie transmitować na żywo, także będzie opowiadać właśnie o swoich partiach. Także moi drodzy, teraz za chwilę pokażę jeszcze, jak przebiegały pojedynki z poprzednich edycji, a zawsze takie pojedynki, w których było bardzo mało czasu na zegarze, były naprawdę bardzo efektowne i tego typu pojedynków też spodziewam się w tym roku, ponieważ tempo 3-minutowe plus 2 sekundy to tak naprawdę blitz, który w mgnieniu oku zamieni się w jakieś tam gry na ostatnich sekundach. Także zawodnicy, szukujcie bardzo mocny internet, takie dobre, dobre, stabilne łącze oraz szybkie myszki. No i życzę wszystkim oczywiście, żeby nie było żadnych misklików. Także teraz, moi drodzy, krótka zapowiedź od tutaj przedstawiciela firmy DGCS, od pana Tomasza Kolinki, a później zobaczcie, jak radzili sobie szachiści w poprzednich latach właśnie na tych ostatnich sekundach. No i serdecznie zapraszam do kibicowania, do oglądania i do grania właśnie w tym turnieju.
Dzień dobry Państwu. W imieniu swoim oraz wszystkich członków zarządu firmy DGCS, a także wszystkich naszych pracowników, wszystkich współorganizatorów 12. Mistrzostw Polski Przedsiębiorców w szachach, chciałem bardzo wszystkich serdecznie przywitać. Chciałem przywitać wszystkich uczestników, którzy zgromadzili się na tych mistrzostwach, a także wszystkie osoby, które będą kibicowały, będą oglądały te mistrzostwa.
Szanowni Państwo, no jest niezwykła sytuacja. Nasz turniej ma już wiele lat tradycji. Jak wspomniałem, jest to 12. jego edycja, ale pierwsza w takich warunkach, w jakich nam przyszło aktualnie funkcjonować. Ogólnoświatowa pandemia nie pozwala nam spotkać się dłoń w dłoń, twarzą w twarz. Będziemy rywalizowali między sobą w internecie w sposób zdalny, wiadomo, z zachowaniem w ten sposób wszystkich elementów bezpieczeństwa. Dziękuję wszystkim współorganizatorom za pomoc przy przygotowaniu tego turnieju. Dziękuję wszystkim, przede wszystkim dziękuję wszystkim jego uczestnikom za zapisanie się i chęć rywalizacji i zapraszam do wspólnej gry. Dziękuję.
Ale to jest poprawne, że dwa razy. Panie sędzio. Nie było dwa razy?
Proszę.
Ja reklamuję.
Nie.
Pionka nie było, może wygrałem. Jakieś chyba cuda się w tej partii działy, co? Nie.
Nie gra ma. Pod pałkę.
No ja wiem. Przepraszam. Przepraszam. Dlatego remis zaproponowałem. Nie, no to w ferworze walki, nie? Jakbyś zainterweniował, no to wiadomo, nie?
O kurde.
Nie wymienisz
Sprawiedliwie.
Zasada 5 sekund.
Jaki wynik?
Zapatował.
Zapatował? Który?
Złapał się na chiński.